Elitarne Studium Służb Ochrony DELTA obchodziło w ubiegłym roku swoje 10. urodziny. W tym czasie wykwalifikowało kilkuset dobrze przygotowanych do wykonywania zawodu absolwentów.
Cały czas staramy się, aby absolwent naszej szkoły był tym przodującym, najlepszym, można powiedzieć, wzorem do naśladowania wśród pracowników branży ochrony osób i mienia.
W elitarnym Studium Służb Ochrony DELTA program zajęć jest regularnie modyfikowany po to, by oferta była jak najbardziej adekwatna do zapotrzebowania na rynku pracy.
Staramy się podążać za tym, co się dzieje na rynku też branżowym. Zajęcia przede wszystkim oczywiście z bloku prawnego, prawo karne, prawo cywilne, oczywiście podstawy prawne wykonywania zawodu, a także oczywiście dość duża liczba godzin zajęć z bloku zawodowego. Ochrona osób oczywiście zajęcia teoretyczno-praktyczne, konwojowanie, organizacja ochrony osób mienia, oczywiście samoobrona, techniki interwencyjne, wyszkolenie strzeleckie, gdzie też system strzelań co roku modyfikujemy, tak aby najlepsze efekty były właśnie wśród tych strzelających i uczących się.
Zdawalność egzaminu praktycznego słuchaczy Delty była w 2011 roku 100%, dla porównania średnia krajowa to około 40% zdawalność. Słuchacze elitarnego studium będący w trakcie nauki nie narzekają na brak pracy.
Jestem słuchaczem czwartego semestru elitarnego studium. Na tą chwilę dostałem propozycję piastowania stanowiska kierownika regionalnego do spraw ochrony obiektów handlowych z ramienia Agencji Ochrony Eurotranspol. Kończąc drugi semestr, dostałem propozycję posiadania stanowiska agenta ochrony na linii KAS w obiekcie handlowym Tesco we Włocławku przy ulicy Kruszyńskiej. Piastowałem to stanowisko przez 8 miesięcy. Zostałem zauważony, dostałem propozycję od dyrektora naszej agencji ochrony. W tym momencie jestem kierownikiem regionalnym.
Możliwości, które otwierają się przed młodymi ludźmi dzięki kwalifikacjom zdobytym w Delcie, są ogromne.
Jestem młodym człowiekiem, wszystko przede mną. Zacząłem teraz od wysokiego stanowiska, będę zdobywał to doświadczenie i naprawdę no, jestem tym, kim jestem, bo przyszedłem do tej szkoły. Tutaj dostałem propozycję pracy od instruktora samoobrony.
Podczas dnia otwartego profesjonalni instruktorzy pokazywali różnorodne techniki służące do samoobrony i interwencji.
Dużym zainteresowaniem cieszyły się pokazy obsługi broni palnej z zachowaniem zasad bezpieczeństwa.
Nawyk każdego, który dostaje broń pierwszy raz do ręki, to jest od razu paluch tutaj. Jak jest paluch tutaj, to już jest niebezpieczny. Paluch tutaj. Na szkielecie broni paluszek się znajduje, dopiero tak powiedziałem. Jesteśmy pewni, że możemy oddać strzał, wtedy dopiero paluszek na język spustowy.
Wśród licznie przybyłych słuchaczy na dzień otwarty w elitarnym Studium Służb Ochrony DELTA w większości znalazły się osoby, które swoją przyszłość wiążą z pracą w służbach mundurowych.
No i postawy.
Zaciekawiła mnie oferta szkoły. Myślę, że daje jakieś możliwości na przyszłość, bynajmniej, nie wiem, iść pracować w policji albo do służby więziennej, czy nawet jako pracownik ochrony.
Placówka posiada rekomendacje Polskiej Izby Ochrony Osób i Mienia oraz certyfikat ISO. Dewiza przyświecająca szkole od początku działalności edukacyjnej „Rozum większy niż siła” nie traci do dziś na aktualności.
W kolanach delikatnie nachylamy się do przodu, nie do tyłu i zamknięty tutaj trójkąt w linii barku.
Anna Puchalska, Puls Miasta.